Yo, siemaneczko, z tej strony Jolo, dzisiaj was witam w kolejnym odcinku na moim kanale. I tak, dzisiaj was witam na serii Sąsiedzi z szóstego odcinka już. Dzisiaj akcja prasowanko z nową prasą kronką. I tak, jakby co to trochę wam ten, zobaczyłem, że mam akurat tutaj kamerę pod siedzeniem. O kurde. Przejechałem. Więc tak, mam nową prasę. Dzisiaj jest ze mną sąsiad Agroprzemek, ale później do niego sobie pojedziemy. Więc tak. Dzisiaj prawie cały odcinek z prasowania. Bo sobie tutaj prasujemy trawę na łące tutaj number dwieście trzydzieści jeden. Tak jak widzicie, mój stan konta wynosi dwieście trzydzieści dwa tysiące. Jeszcze ma przyjść dziewięćdziesiąt dwa tysiące pięćset. Bo sprzedałem bizona, bo się okazało, że dziadek tam miał gospa i wziął y, ten, na mnie przepisał i był tam bizon i wziąłem ten, go sprzedałem. Więc no mi się trochę poszczęściło. Tak, prasujemy sobie kronką, jak już mówiłem. Na tej łące już jest szesnaście belek. I znowu się spóźniłem z wysypem. No już siedemnaście, haha. Bo tutaj jest taki licznik na dole. Że siedemnaście, siedemnaście. O kurde. Zeruj licznik bel. Haha. No trawa fajnie posypała. Właśnie w tym roku. Bo już mam, będę miał na pewno dwadzieścia bel z tego pola. Gdzie jest tabela? Kurwa, awaria prasy. Chłopaki, awaria prasy. No i nie mam takie coś jak wyładuj. Czy mam jechać dalej niby? Nie pisz na czacie. Ci od razu mówię. Kurde, kable chyba nie mam podpięte. No zobaczcie, nie mogę.
Ni, no dobra, weź i spróbuj wyładować belkę. Ale się nie ten, weź please się nie odzywaj, po prostu wyładuj tą belkę. Co? Dobra, daj mi. See me dude. No to widzicie, udało się, sąsiadowi mi nie mogło. No już kolejną mogę. Nie, nie mogę. No dobra, przyjdź mi ten wywalić. Dzięki. No i tak trochę zostanie tego, ale dobra. Lecimy sobie teraz do sąsiada. Ile mamy? cztery minuty to. Widzicie. pięć gram udzicie. Dzięki w ogóle ludziska za trzydzieści cztery subskrybentów. Ten odcinek jest nagrywany dwudziestego pierwszego grudnia. Chłopco rekina wziął. Popcham go trochę. Szybciej będzie. Kurde. Gdzie on je... Gdzie on jedzie? Pewnie mnie chciał zwolnić, ale no dobra, nieważne. Ale nie pisz na czacie. Widzicie? Ile on ma bizonów? Cztery bizony, no, no najsik. Pięć. O kurde. Czekajcie sobie chlebek ugryzę. Sobie kanapki na pole wziąłem.
Jest druga łączka mała. Ale ciasna, ale własna, jak to się mówi. O, i teraz wywaliłem. To jest dobrze. I dobra, jedyneczka, cyk. I tak, nowy, za niedługo będzie nowa seria w ogóle. Z sąsiadem. dwudziestce dwudziestce dwójce, co nie sąsiad? Więc tak, będzie kolejna po prostu... O! Przyszło dziewięćdziesiąt dwa i pół tysiąca. Jakby, jak powiedziałem złą liczbę, to sorry, ale... sto dwadzieścia. No, dwadzieścia jest. Ten. Nie wiem, ile tam przyszło, ale jakby ktoś pytał, to tu, jak właśnie tam, gdzie jest, przyszło hajs, to mam taką ikonkę, że albo wyłączyć nagrywanie, albo wyłączyć, albo włączyć mikrofon. Dlatego zawsze na przykład zaczynam, czasem zaczynam ze Skype'em, że po prostu wchodzę w Escape'a i włączam tam mikrofon, albo kończę ze Skype'em, że jest mapa, co nie? Bo dlatego, że właśnie ma, y, tam jest takie ikonka, że się kończy albo zaczyna. Mi tam pokazuje właśnie czas, albo wyłączyć, albo włączyć, albo wyłącz, wyłączyć nagrywanie i albo włączyć, albo wyłączyć mikrofon. Więc mam takie coś. Jakby ktoś pytał. E, dobra. <clears throat> Dobra, ten kawałeczek już sobie. A mogę zostawić tej pra-, ale dobra. Lecimy se do sąsiada. Zobaczymy, co tam u niego. A tę kanapeczkę już dokończę. Nie wiem, czy słychać, jak chrupie, bo ona jest taka trochę pieczona. Ale właśnie wolę się upewnić, więc wam mówię.
Spyk. Lecimy do sąsiada. Ten rekina gazuje. Bu!
No, siema sąsiad.
Siema, siema. Co tam u ciebie?
A no, dobrze. Ogólnie no to widzisz, rekina kupiłem i wiele innych zabawek. Patrz tutaj taki o hydrostakik twój. Czekaj, zgaszę rekinka, bo...
No to właśnie ludziska, właśnie go, go sprzedałem za dziewięćdziesiąt dwa i pół tysiąca. Taki bizonik.
Yy, no, no, kupiłem, dzisiaj przywiozłem.
Tu zapraszam właśnie do sąsiada.
Tutaj, tutaj pięćdziesiątka, pięćdziesiątka siódemka.
Więc tak, zapraszam też do sąsiada tutaj na kanał do niego i też na skup, może ktoś kupi sobie takiego bizona.
No, a więc... No, bo są wszystkie na sprzedaż, ten akurat jest remontowany. Yy, wszystko tu się dzieje. Tu te dwa moje prywatne, a wszystkie inne na sprzedaż. Cicho, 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 bo ja na Yy, no, jak chodź pokaż widzom, na sprzedaż już jest ten, już jest ten bizon. Już jest wyremontowany, nawet go zaprezentuję, cofnę trochę.
A header, header?
Pokaż im, jak wygląda. Yy, header stoi yy, na moim drugim gospodarstwie, wiesz?
Header, header?
U mojego brata.
Aha. Aha.
Ogólnie pokaż im tam, wsiednij do niego, pokaż im, jak chodzi, ładny.
Taki jest. O.
Ogólnie cena to jest y, dwadzieścia trzy tysiące, za niego bym chciał, chciał, bo jest dodatkowa chłodnica i powiększony zbiornik. Kabina stara, ale będę, jak widać. Yy, weź im tam pokaż, pochyl się na górę na dach i tam jest klimatyzacja jeszcze dołożona, nie do, nie do tego.
O kurde, nie ten.
Pokaż im tam, że jest klimatyzacja nawet.
No, no pokazywałem.
Pokazałeś?
No.
To dobrze. Pracuje ładnie, sieczkarnia jest. A i ten bizon będzie miodowy też.
A, to tu mogę pokazać.
Ogólnie on był z P G R-u, z P G R-u był, tylko ja zdrapałem naklejkę. A ten jest akurat w remoncie, będzie miodowy.
No.
Jest podkład na razie nałożony taki, wiesz, o, w sensie o co mi chodzi, nie?
Wiem, wiem, wiem.
Więc no. Ten też będzie na sprzedaż. I rekin, rekin y, zabytkowy. Y, zobacz tu, tu ten, y, cena jakaś, no nie wiem, czterdzieści tysięcy około.
No czekaj, wsiądę, wsiądę.
czterdzieści tysięcy około.
Tak wygląda tutaj.
No. Dobra, no to...
Więc tak, co tu się u, u sąsiada się za wiele nie zmieniło.
No, y, pokaż, pokaż, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
O, tu co przedłużył wiatkę.
A no tam pokaż, no. Tam wiatę postawiłem jeszcze jedną, do, ten, przerobiłem wiatę.
Przedłużyłeś se po prostu.
Jest dłuższa. No przedłużyłem po prostu, no. I tutaj chodź dalej. I sprzedałem Bizona B S-a, bo był kupiec. Dałem y, sto dwadzieścia tysięcy.
Nawet nikt tego. B S-a chyba nikt nawet nie widział twojego.
Widzieli na kanale chyba.
U kogo? U mnie nie, u mnie nie widzieli.
U ciebie na kanale był. Nie było u ciebie?
Nie było u mnie.
No to im powiedz, że był B S jeszcze u mnie kiedyś.
No to, to powiedziałeś.
No, powiedziałem.
No dobra, widzowie, więc tak.
Czekaj, ja go może tu postawię.
Na tle mojego starego kombajnu żegnamy się z tym odcinkiem. Sąsiad stań. Ze screena walna. Więc tak. Mam nadzieję, że wam się film podobał. Wbijajcie do właśnie tutaj Agroprzemka. Za niedługo z nim nowa seria w F S dwadzieścia dwa.
No, wbijajcie do mnie.
Więc do następnego. Nara.